Kolejnym krokiem będzie logowanie się do naszego konta. Więc jeśli pobraliśmy naszą aplikację, to znajduje się ona, czy to może być na pasku, czy w naszych y, aplikacjach. Otwieramy ją sobie i pojawia się nam takie okienko. Tutaj możemy bezpośrednio dołączyć bez logowania się do jakiejś rozmowy, natomiast my się logujemy tutaj przez to okienko. Wpisujemy swojego maila oraz hasło. Tu sobie możemy zostawić zaznaczone, żeby nas zapamiętało i logujemy się. Pojawia się nam takie okienko. Tutaj ym, włączamy, y, włączamy nową rozmowę, czyli łączymy się z innymi. Tutaj możemy dołączyć się do y, istniejącej już rozmowy. Tu możemy zaplanować według kalendarza rozmowę. Tutaj możemy udostępnić nasz ekran. Natomiast w tym momencie dla nas jest ważne <clears throat> dodanie kontaktu, więc wchodzimy sobie tutaj i klikamy sobie dodaj kontakt, add a contact i tu wpisujemy maila, yy, czyli w tym momencie możemy wpisać właśnie Bassara Music School albo maila swoich znajomych. Yy. Ja wpiszę swoje. Mhm. I w tym momencie zostało wysłane zaproszenie na tego maila do kolejnej osoby. OK. I w tym momencie ja zrobię tak, że skasuję to zaproszenie i wyślę to zaproszenie z mojego drugiego konta, tak żebyście mogli zobaczyć, jak się przyjmuje zaproszenie i je akceptuje. OK? Czyli załóżmy, załóżmy, że jest sytuacja odwrotna. Aha, jeszcze ważna rzecz. Jeżeli wyślemy zaproszenie do kogoś, to tutaj nam się to pojawi w naszych kontaktach właśnie tutaj zewnętrznych. Yy, mamy ten kontakt do tej osoby i mamy pending, czyli oczekujące. I dana osoba, jeśli wyśle, wysłaliśmy zaproszenie, musi nam musi zaakceptować to, to zaproszenie i wtedy możemy bezpośrednio dzwonić yy, do takiej osoby. Teraz ja to skasuję i zrobimy sytuację odwrotną, czyli z tego konta ja wyślę zaproszenie na to konto Bassara Music School. Okay. Dobrze, wchodzę na moje drugie konto na drugim komputerze i wysyłam zaproszenie.
Czyli załóżmy, że ktoś Wam wysyła to zaproszenie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Ok, przyszło zaproszenie i w tym momencie wchodzimy z naszych kontaktów, przechodzimy do czatu i to zaproszenie się pojawiło tutaj w Contact Request. Mamy zaproszenie i tutaj musimy zaznaczyć to Accept. Jeżeli damy Accept, to znaczy, że wracamy teraz do naszych kontaktów i już mamy kontakt. I ja sobie mogę w tym momencie spokojnie zadzwonić, e, tutaj zadzwonić jako wideo rozmowę, tutaj mogę czatować z tym kontaktem. I w ten sposób mamy, możemy dokładać nasze nowe kontakty.